Renata Skelnik Kotlinska. Po żądania. Jakże nieuchwytny jest w swej naturze ten ptak ognisty, któremu służę. Swym ramieniem go wspieram i milczę, bom tak bogata. A on ptakiem jest tylko, ptakiem swojego świata. Gdy płonie, podsycam w nim tę purpurę, gdy gaśnie, przytulam go niezwykle czule. A gdy ucieka, ja czekam, nie gonię go wcale i tak poskramiam w nim żądzę. Tak wyciszam żale. Czytał Bogdan Dmowski.